Cześć, z tej strony Hania Beza i dzisiaj zapraszam Was serdecznie na film z serii Beza w podróży. Dzisiaj razem z Bezami przypodróżowałyśmy do TOZU. Do TOZU, czyli Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, i będziemy razem z Bezą Wam pokazywać wszystkie piękne, słodkie, kochane i niestety bezdomne pieski oraz kotki. Jest ze mną Marlena, która oprowadzi i powie wszystkie szczegóły, w jaki sposób na przykład możecie pomóc, wesprzeć albo po prostu zainteresować się właśnie takimi miejscami typu TOZ. Cześć, Marlena. <laughs>
Cześć i zapraszam Was do środka.
Ale jeszcze tylko z nami jest tutaj Kuba, który tak jak inne pieski poszukuje domu i jest słodki. Jaki on jest w ogóle mięciutki. Wyszliśmy już do środka i zaczynamy od kotów. Co prawda ja jakąś wielką kociarą nie jestem, ale ty chyba, Marlena, trochę jesteś kociarą, co?
Ja nie, ja kocham psy, ale mam niektóre takie mam niektóre takie tutaj, które były i które zostały w moim sercu i tak samo jak na końcu poznamy Pindola.
Nie? Ja też kocham psy. <laughs>
<laughs>
Tajemniczy Pindol. To jeszcze nie mów, kim jest Pindol. <laughs>
Tak samo do niego mam jakiś tak, większy sentyment.
Sentyment. To wiesz co, poczekaj, to zróbmy tak po prostu, że jeżeli chcecie się dowiedzieć, kim jest tajemniczy Pindol, to musicie oglądać do końca i tam ta sytuacja się rozjaśni. Jesteśmy teraz u kotków. Jak wygląda u was sytuacja właśnie, jeśli chodzi o koty?
Kotów na tą chwilę mamy jeszcze w miarę mało. Niestety już zaczyna się okres, gdzie są te małe kocięta, tak jak tutaj na przykład mamy.
<gasps> Ojeju!
Mamy dziką z małymi, no to już mamy całe...
On się denerwuje.
Tak, tak, bo to jest dzika kotka. To jest mama z małymi, no niestety tych kotów przybywa, teraz już jest okres taki, że coraz jest więcej ich.
A skąd wybierzecie te kotki? To ludzie przynoszą je, czy gdzieś tam z jakiejś interwencji?
Przynoszą. Jeździmy również na zgłoszenia, które ludzie na maila wysyłają, dzwonią do nas, tak, więc wtedy jedziemy i albo przywozimy, albo dajemy do lecznicy, wypuszczamy z powrotem, bo większość tutaj z kotów są tak zwane wużety, czyli wolno żyjące koty.
Aha. A, okej. Mniej więcej takie najdłuższe pobyty kotów to ile mniej więcej trwają?
Różnie. Czasem bywa rok, bywały koty wolnożyjące, które spędziły u nas noc 2 lata też. To są zwierzaki, które potrzebują, tak jak widać tutaj. Wsadziłam palca i cały czas się miziamy.
Potrzebują czułości, no.
Miłości, tak, więc jak najbardziej w tym momencie mogę zaprosić do wolontariatu do nas. Od 18 roku życia, jeśli ktoś chce, kocha zwierzęta, kocha koty, jak najbardziej, bo u nas nie odbywa się tylko, nie sprzątamy i karmimy, ale to jest nie tylko, również tutaj bierzemy, oswajamy dzikie koty, no albo po prostu przytulamy się z tymi, które już są oswojone, dać im trochę miłości.
Słuchaj, to jest super sprawa dla na przykład ludzi, którzy chcą mieć zwierzątko, nie mogą z różnych przyczyn go mieć w domu, to może to jest dobry sposób na to, żeby wam przytulać i powymiziać wszystkie kotki tutaj w tym miejscu.
Tak, tak, sporo takich kotów właśnie tutaj Sporo takich ludzi też przychodzi.
To przychodzi. Jeszcze jest jedno takie pytanie a propos właśnie zwierzątek, które tutaj są. Czy to są takie zwierzątka, które tutaj są już wszystkie przebadane, one są odrobaczone?
Tak, tak. Tutaj mamy salę prelekcyjną tak zwaną i tutaj zwierzęta są zaszczepione, odrobaczone. Nic takiego im zdrowotnego nie jest, żeby nie mogły mniej więcej teraz iść teraz do adopcji.
Mieć kontakt z ludźmi. No.
W szpitaliku mamy inne koty, które potrzebują dłuższego leczenia.
Dobra. No to co, przechodzimy, pokażesz mi może jakieś pieski?
Ale z chęcią. Aria niestety była psem maltretowanym. Mogę dać ci szczeniaczki.
Znaczy, może wezmę jednego, co?
Dobra.
Kuju! Tylko mają ile? Ponad tydzień?
Tak. Jeszcze parę dni temu oczek nie otwierały.
Jesteśmy teraz w biurze u Pindola. Dlaczego Pindol jest taki wyjątkowy?
Pindol jest wyjątkowy, bo jak ktoś go pozna, to zrozumie. To jest niesamowity kot moim zdaniem i to jest właśnie to, co mówiłam wcześniej, że tak jak ja za kotami, no bardziej wolę psy, nie powiem, to Pindola jakbym mogła i byłby kotem adopcyjnym do innych zwierząt, zabrałabym go do domu.
<laughs> Nie jest kotem adopcyjnym?
Jest kotem adopcyjnym, ale niestety musi być dom bez innych zwierząt. To jest jedynak, to jest samolub i niestety on potrzebuje człowieka dla siebie.
Dla siebie. Dobra, słuchaj, byliśmy przed chwilą u piesków. Powiedz mi, jak to wygląda tutaj sytuacja z psami? Ile jest gdzieś mniej więcej psów do adopcji? Też powiedziałeś, że wcześniej dasz mi zdjęcia, to też wrzucę gdzieś te kilka przebitek zdjęć psów, które można generalnie gdzieś tam zabrać do siebie. Może ktoś miałby ochotę albo szuka jakiegoś pieska.
Generalnie psów do adopcji, łącznie z domami tymczasowymi i ze schroniskiem, bo schronisko użycza nam boksy, tam mamy 3 psy, tutaj mamy 4, no jest 7 psów do adopcji.
Mhm. 7 psów. Jeżeli chciałabym wam pomóc, jakie mam opcje pomocy? Co mogę zrobić jako osoba, która po prostu, no nie wiem, jestem mieszkańcem Szczecina i w jaki sposób mogę wesprzeć TOZ?
Można przyjść na wolontariat. Wolontariat u nas wygląda tak, że przychodzimy, albo wyprowadzamy pieski, albo zajmujemy się kotkami. Możemy też pomagać w inny sposób, jeśli chodzi o wolontariat, przy imprezach. No teraz niestety no jest jak jest, jesteśmy w takich czasach, ale normalnie robimy biegi, mamy jakieś imprezy takie jak na przykład Dzień Dobroczynności, w sumie weekend.
No tak. To jest impreza, która będzie teraz 17-18 kwietnia, ale o tym za 30 sekund.
Tak.
Najpierw tylko jeszcze powiedz, oprócz wolontariatu, jakie jeszcze mamy opcje?
Dobra. Możemy przynieść karmę, ręczniki, pościele. Nie przyjmujemy koter i kołder ze względu, że nie mamy miejsca na magazynowanie ich.
A, namagazynowanie, no.
Tak.
To jest najbardziej potrzebne.
Puszki kocie. Puszki kocie, kocie puszki najlepiej Animonda na tą chwilę.
Puszki kocie.
Bo już nam się zapasy naszych kotów kończą. Smycze, obroże, podkłady, rękawiczki.
Mhm, rękawiczki.
O, rękawiczki w tych czasach, no tak jak wiemy, to jest super wow.
No.
Rzeczy takie higieniczne do odkażania, na przykład klatek, tak? Coś na bazie alkoholu, takie, żeby mocniejsze było.
Mhm.
Co tam jeszcze?
Czyli tak, póki co może...
Drapaki.
Drapaki, o tym bym nie pomyślała.
Drapaki.
Jakieś zabawki, piłeczki?
Tak. No, praktycznie wszystko oprócz kołder i poduszek.
<laughs> I koców.
I poduszek.
I poduszek, no rozumiem.
Koce jak najbardziej, bo koce szybko się zmieniamy, nie?
Koc jak najbardziej.
No.
Wspomniałaś o tym, że szukacie siedziby.
Tak, szukamy cały czas. Jeśli ktoś miałby jakiś pomysł, kontakt, jak najbardziej, ponieważ ta siedziba jest dla nas, jak widzicie sami, będziecie widzieć na przebitkach, jest za mała. Stoi klatka na klatce, nie mamy praktycznie gdzie tych zwierząt już przyjmować. Teraz zaczął się koci sezon, no i niestety u nas klatki wyglądają tak, że jedna na drugiej stoi, żeby było miejsce. Tak samo tutaj w biurze wygląda. Teraz jeszcze jest wow, ale zaraz się to zmieni. Siedziby byśmy potrzebowali z jakimś ogródkiem, gdzieś nie na samych obrzeżach, gdzieś w obrzeżach tak, ale że musiała komunikacja miejska dochodzić, no bo też wolontariusze muszą dojeżdżać.
Pewnie. Słuchaj, i teraz jeszcze taka ważna informacja, 17-18, ten weekend, Dzień Dobroczynności, gdzie nie ukrywam, też będzie moja mała bezowa sprawa. Powiedz mi coś więcej o tym wydarzeniu.
Weekend dobroczynności, Dzień Dobroczynności, a właściwie weekend faktycznie będzie dla Skubiego. Skubi jest to jeden z piesków, który przebywa teraz w szpitaliku u doktora Gugały. Jest leczony, teraz niedawno przeszedł jedną operację, która trochę kosztowała. Zbieramy, mamy zrzutkę u nas na Facebooku Tozowskim. No i też ten Dzień Dobroczynności, który będzie, rzeczy z licytacji, ciasta, które można będzie kupić i bezy. Można będzie to u nas kupić tutaj na naszym ogródku. Będą dwa konkursy, koci i psi. Będzie można wygrać zabawkę dla swojego zwierzaka.
Także to będzie taki mini festyn w tej takiej wersji teraźniejszej, że tak się wyrażę.
Tak.
Oczywiście bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli lubicie bezy. A skoro oglądacie Hanię Bezę, czyli pewnie ktoś z Was musi tę bezę lubić, przekazuję właśnie tutaj na ten weekend, na Dzień Dobroczynności, w zasadzie weekend dobroczynności właśnie 40 tych takich bez bankietówek. Także jeżeli lubicie taką <laughs> słodką rzecz i troszeczkę pomóc, to zapraszam serdecznie właśnie tutaj, będzie można ją dostać.
W godzinach 11-17 W sobotę i w niedzielę, a jeszcze powiem, że w sobotę między 11 a 14 będzie można podejść i wykupić sobie sesję zdjęciową u naszej fotografki, chyba tak to będzie ten.
Mhm.
Sesja będzie trwała, będzie tutaj w parku robiona i będzie to minimum 5 zdjęć w wersji elektronicznej.
Super. To zdjęcia, na przykład jak ja mam swojego ukochanego Lopeza, to zdjęcia z tym, z Lopezem na przykład.
Jak najbardziej, jak najbardziej rodzinne, właśnie ze zwierzakami.
<laughs> Rodzinne, super sprawa. Jesteśmy teraz na ogródku, ponieważ właśnie tutaj w tym otoczeniu, o tam i tutaj z powrotem będzie właśnie organizowany ten Dzień Dobroczynności, także tutaj będziecie mogli poczęstować się moją bezą. Ale słuchaj, jeszcze jedną rzecz się chciałam ciebie... Wow, jeszcze jedną... <laughs> Jest Aria sobie myśli, co to za dziwny człowiek. <laughs> Jeszcze jedną rzecz chciałam się ciebie dopytać. Słuchaj, jakbyś miała wymienić takie dwie, najlepszą i najgorszą rzecz, jeśli chodzi o twoją pracę.
Tutaj no najlepsza, wiadomo, jak widzę, jak te psy się otwierają.
No.
Ja tutaj powiem szczególnie właśnie o psach z tego względu, że no, z psami w ogóle moja tutaj kariera się zaczęła, bo chciałam iść do schroniska wyprowadzić psy i się okazało, że tam nie mogę, ale mogę, znaczy tam jest dużo dłuższy proces, ale tutaj w Tozie ucieszyli się jak najbardziej.
No. Tam nie można, nie? Właśnie coś. Mhm.
No i tak zaczęła się, no dzięki tym psom, jak widzę, jak się otwierają, dostaję zdjęcia od domów stałych, aż mi się łza w oku kręci, od domów stałych. Jak widzę, jak one naprawdę rozkwitają, to jest coś super. Jeśli chodzi o tą najmniej przyjemną pracę, to jest niektóre osoby do adopcji, które myślą, że zwierzę to rzecz. No to tutaj jest ciężko, że jeśli zdecydujemy się na zwierzaka, no to to jest jednak członek rodziny moim zdaniem, nie?
Okej.
Najlepszy na świecie.
No to już byś chciała zwrócić, nie? Z nami.
No, najlepszy na świecie, a nie każdy to potrafi zrozumieć.
To już byś chciała. Tutaj jest nasza Aria.
Tak.
<laughs> Aria to jest taki wielki malamut. Przed chwilą właśnie pokazywałyśmy go w klatce, a tutaj słuchajcie, w świetle dziennym, w pełnej okazałości, patrzcie, jaki to jest fantastyczny piesek. I właśnie Aria szuka domu. Przed chwilą mi powiedziałaś, że fajnie by było, gdyby ktoś ją w miarę szybko wziął.
Tak. Tak, tak. To jest pies, który potrzebuje swojego człowieka. My tutaj, ja się staram być dzięki niej właśnie praktycznie codziennie, żeby chociaż trochę posiedzieć z nią właśnie tutaj na ogródku, bo ona nie potrzebuje aż tyle ruchu, ale potrzebuje człowieka, czyli potrzebuje usiąść, pomiziać, nawet nie tyle pomiziać, żeby położyć się na nodze i czuć tą nogę.
No. Potrzebuję człowieka. I czuć bliskość.
Nie? Moje kochanie. No, ja wiem.
Pokaż mi ją z bliska. <laughs> Aria, a kto tutaj podchodzi? Kto tutaj podchodzi? <laughs>
Aria niestety nie może iść do domu z innymi dziećmi, nie, z innymi, nie, z dziećmi.
Z innymi psami. A z dziećmi?
Ona z psem jak najbardziej, do dzieci niestety ten pies się nie nadaje.
A. No dobra, zróbmy tutaj kółeczko i będziemy wracać. Chodź, Aria, chodź, chodź.
Chodź, Aria.
No nie no, trochę trzeba się ruszyć. No co, w tej klatce cały czas? <laughs> Ja tylko chciałabym powiedzieć, że warto gdzieś tam wesprzeć na przykład Ciebie, kochana Marleno, w Twoich działaniach, ponieważ widać, że robisz to od serca i widać, jak bardzo masz olbrzymią rękę i olbrzymią miłość do wszystkich zwierząt. Jeżeli macie możliwość cokolwiek, żeby gdzieś tam wesprzeć, <laughs> Pindol nie zaczepiaj.
Pintol, już, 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 już.
<laughs> Piąteczka. <laughs> Tylko bez pazurów. Jeżeli macie gdzieś tam możliwość, czas, cokolwiek, to oczywiście zapraszamy na wszelkie działania TOZU.
Popie.
Ja się zawsze z Tozem, Bezami gdzieś tam staram odwdzięczyć za wszelką pomoc, także dziękujemy Wam serdecznie.
Dziękujemy ślicznie.
I oczywiście też zapraszamy, żeby gdzieś tam zobaczyć wszystkie social media TOZU. Tam cały czas są pokazywane wszystkie działania. <laughs> Ja nie mogę się skupić.
Ja też nie, bo widzę, że
Wszystkie działania. Słuchajcie, lajkujcie i TOZ, i Szczecińską Bezę, i Hanię Bezę, i wszystkiego się dowiedzieć.
zapraszamy.
Zapraszamy. <laughs> Do zobaczenia.